Cześć, cześć. Dzisiaj chciałbym Was zabrać na naszą podróż do Murzasichle. Pierwszy raz w Tatrach od 20 prawie 5 lat. Było wszystko to, co zawsze. Deszcz, chłód, ładna pogoda, troszkę łażenia po górach. W zasadzie mało łażenia po górach. Powrót ekspresówką i autostradą. Zapraszam do oglądania tego odcinka. Widzimy się później. Pierwszy dzień stał pod znakiem wody. Padało tak, że przemokłem cały. Przemokła kurtka, przemokła podpinka przeciwdeszczowa. Wyziębiłem się tak jak nigdy. Telepało mną przez dobre pół godziny po tym, jak się zatrzymaliśmy. Musiałem wylewać nawet wodę z butów motocyklowych wodoszczelnych. Tak naciekło ze spodni, że byłem cały mokry. Tak całkiem mokry. To był pierwszy dzień.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun.
No, to ruszamy w pierwszy trip nasz w tym roku. Kierunek Murzasichle, czyli będzie 9. województwo. W końcu dotrę do Małopolskiego na motocyklu oczywiście. Przed nami jakieś 480 km. Droga będzie wiodła ekspresówką. Mam nadzieję, miniemy autostradę. Zależy, jaka będzie pogoda. Zapowiada się deszczowo, jak zwykle. Ekipa stała i niezmienna. 3 motocykle, 2 samochody.
Kierunek Tatry. Pierwszy raz od 20 lat. Pierwszy etap naszego tripa to ekspresówką S19 w kierunku Kraśnika. W okolicach Kraśnika zobaczymy, jak nam się jedzie szybką trasą i później zobaczymy, czy do Rzeszowa ekspresówką, czy na Opatów, Staszów, do Wojnicza, Grójec nad Dunajcem i Murzasichle.
Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found
Jesteśmy w Sędziszowie Małopolskim. Mamy 66 km do Wojnicza. Robimy przerwę od deszczu na słońce i zagrzanie się.
what we're looking for in life. Call us crazy, but things are
Wahadełko ze święta w drodze. Musi być wahadełko.
finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more.
Dojechaliśmy w okolice Tarnowa, znowu wszyscy razem, idzie jakaś chmura z deszczem, więc pewnie zaraz znowu będzie padać. Jedzie się całkiem spoko, tylko że zimno. Przez to, że mam mokre ubrania. Mam nadzieję, że już więcej deszczu nie spotkamy, ale małe szanse na to.
I've been down, I've been everywhere, but I'm alright now. I'm alright. I nearly drowned in my own despair, but I'm alright now. Yeah. Baby, you can turn the rain into gold. I couldn't stop, always messing around, but that has changed now. That has changed. I never thought I could settle down, but that has changed now. That has changed. Baby, you can turn the rain into gold. So this is what it means to fall in love. I like it.
Dojechaliśmy do Murzasichle jakieś 40 minut temu. Prawie cała droga w deszczu. Zmarznięty jak nie wiem, buty przemoczone całkiem i nie było elementu, który został suchy. Była to pierwsza taka droga, że przez 480 km w sumie przejechaliśmy, z czego 450 było w deszczu.
I to było na tyle z pierwszego dnia wyprawy w Tatry. Drugiego dnia wybraliśmy się na tarasówkę. Był to lekki hike. Blisko domu, bo mieliśmy dość jazdy na motocyklach po deszczowej imprezie z dnia poprzedniego. Ciuchy mieliśmy nadal mokre, więc i tak byśmy nigdzie nie pojechali. A tarasówka z pięknym widokiem, chociaż nie było przejrzystości dobrej powietrza, ale zrobiło efekt konkretny. Dzisiaj idziemy na tarasówkę. Będzie lekki hike na rozruch i nie ma jazdy na motocyklu po wczorajszej imprezie z deszczem. Nie chce nam się. Jezu, przez jakąś dżunglę idziemy. Tak, a ścieżka leci tam. Przez strumyk. Żeby się nie wpierdaczyć. Ktoś się... Przewróciła się drzewo.
My tu mamy ścieżkę!
No, ja bym się tak nie chwalił. Tak.
To jest chyba ścieżka. Tylko ona chyba zamokła.
Mosteczek. Na strumyku, który zapierdziela jak nie wiem. Pierwszy plan jest mało istotny. Bardziej chodzi o to, co jest na trzecim planie. Jesteśmy na Krupówkach i chyba mnie to przerasta. Tu jest na razie spokojnie. Ale chyba dla mnie za dużo.
Trzeciego dnia wybraliśmy się na Słowację. Pierwszy raz na motocyklu za granicą. Moja druga droga numer 66. Piękna trasa przez Wysokie Tatry. Udaliśmy się do Strbskiego Plesa. Moim zdaniem piękne drogi, krajobraz niezaśmiecony billboardami, banerami, reklamami i takimi innymi rzeczami jak u nas. W drodze powrotnej oczywiście spotkaliśmy taką ładną chmurkę i zaczęło oczywiście lać. Dzisiaj się wybieramy na Słowację. Pierwszy raz za granicę na moto. Jedziemy Wysokimi Tatrami do Strbskiego Plesa. Jakieś 70 km. Tam sobie połazimy i będziemy wracać chyba z drogą 100 zakrętów. Pogoda na razie jest super. Także zapowiada się fajna jazda.
I'm in the back seat. You should probably take the wheel. I'm kinda twisted inside, and I don't know where I'm going. I'm just here for the ride, okay? Fuck, here comes the double vision. Does Megan Fox have a twin or something? Might be the Prozac kicking in, but she tossed her drink in my face and I didn't even flinch.
My mom says love's not easy, just keep your head held high. People will find you pretty, I just wonder where they are. You like my Batman t-shirt, it costs like $50. Someone must think I'm pretty fly right now. Maybe I'm going crazy, can't catch a break lately, and I just wonder what you gotta do, what you gotta do to get a little baby. You look amazing, I said it, I meant it, and I just wonder what you gotta do, what you gotta do to get a little love. Get a little, get a little. What you gotta do, what you gotta do.
What? Did somebody just say hello? Nah, I'm flying Han style, solo. Do you like that Star Wars reference, baby? There's more where that came from. Catch a movie later? Guess I'll see you around. I got a busy week too. I'm watching X-Files. Could be the Mai Tai doing things, but hey, you know what? I'm calling that a win.
My mom says love's not easy, just keep your head held high. People will find you pretty, I just wonder where they are. I got one extra ticket, do you like Comic-Con? Someone must think I'm pretty fly right now.
Maybe I'm going crazy, can't catch a break lately. And I just wonder what you gotta do, what you gotta do to get a little baby. You look amazing, I said it, I meant it. And I just wonder what you gotta do, what you gotta do to get a little love. Mr. Spock, Chewbacca, Gandalf's beard. What you gotta do, what you gotta do to get a little.
A tam czuć wodę w powietrzu.
Baby, I'm going crazy, can't catch a break lately. And I just wonder what you gotta do, what you gotta do to get a little baby. You look amazing, I said it, I meant it. And I just wonder what you gotta do, what you gotta do to get a little love. Get a little.
Strbskie Pleso.
What you gotta do, what you gotta do.
What? Did somebody just say hello? Nah, I'm flying Han style, solo. Do you like that Star Wars reference, baby? There's more where that came from. Catch a movie later? Guess I'll see you around. I got a busy week too. I'm watching X-Files. Could be the Mai Tai doing things, but hey, you know what? I'm calling that a win.
My mom says love's not easy, just keep your head held high. People Will find you pretty. I just wonder where they are. I got one extra ticket. Do you like Comic Con? Someone must think I'm pretty fly right now. Maybe I'm going crazy. Can't catch a break lately. And I just wonder what you gotta do, what you gotta do to get a little baby. You look amazing. I said it, I meant it. And I just wonder what you gotta do, what you gotta do to get a little love. Mr. Spock. Chewbacca.
Czwarty dzień mógłby być wymazany z życia, dlatego nie ma go na filmie. Najmłodsi z naszej ekipy złapali jakiegoś wirusa i nie było ciekawie. Przesiedzieliśmy ten cały dzień w domu. Część ekipy pojechała do Doliny Chochołowskiej. Tu mogę odesłać do filmu Andrzeja, gdzie jest fragment tej Doliny Chochołowskiej. I w zasadzie czwarty dzień to siedzenie w domu. Piąty dzień to powrót do domu. 460 km w zasadzie cały czas ekspresówką albo autostradą. Też fajne widoki w okolicach, nawet nie wiem w jakich okolicach, między Zakopanem a Krakowem. Ta trasa też fajnie się prezentowała. Tak naprawdę szybki przejazd, ale całkiem przyjemny, mały ruch i generalnie jazda była naprawdę fajna. No i po tatrowaniu ruszamy z powrotem do Lublina. Przed nami 450 km. Będziemy jechać S-ką i autostradą, bo dzisiaj tempo, tempo, tempo.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now, there's something in the air, And a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover, agents of the other. Beyond gravel, beyond all. Hand in hand, building castles out of sand, reaching for the grand. As willows align, we lose track of time. Head up high, now we climb. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover, agents of the other. Beyond gravel, beyond all. A bigger scale the world inhales as we go. I wouldn't want it any other way, no. Dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover, agents of the other. Beyond gravel, beyond all. Dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover, agents of the other. Beyond gravel, beyond all.
It never rains in California. The sun is always shining bright.
People are smiling, making plans, hiding behind the shades, and you're doing the same. No rain, no flowers, nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby, I bet you're cold without me, even when it's 90 degrees. Without me, I bet that you can get any sleep in that bed, lying awake. 'Cause I'm not there beside you, keeping you warm, and I know I bet you're cold. You're so damn cold. It never rains in California. The sun is always shining bright. But if the sky would open up, you're staying home, you don't get out. You always used to love the rain, but LA changed you. No rain, no flowers, nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby, I bet you're cold without me, even when it's 90 degrees.
Dajcie znać, czy pomysł z galerią na końcu jest trafiony, że to się fajniej oglądało. Mam nadzieję, że tak, bo moim zdaniem jest ciekawiej. No. Dajcie znać, czy ten odcinek wam się w ogóle podobał, bo troszeczkę jest inny niż do tej pory. I zapraszam was na galerię z tego wyjazdu. Trzymajcie się. Cześć, cześć.